Świat pędzi, a ty razem z nim. Słuchaj, kochanie, załóż sobie zeszyt i zapisuj wszystko, co się wydarzyło w ciągu dnia. To jest tak zwana terapia samej ze sobą. Twój osobisty skarbie pamiętnik. Ja tak robię, zapisuję wszystkie emocje, wydarzenia, dobre, złe, bo nasze życie to są plusy, minusy, rzeczy dobre, złe, incydenty wspaniałe, nie, mniej, słuchajcie, kreatywne, także pamiętaj. Uczy cię to bardzo mocnych podstaw sama do siebie, budujesz taki fundament samej siebie, tak zwany moralny kręgosłup, kochanie. I zawsze możesz do niego zaglądać, bo pamiętaj, że przyjdzie miesiąc, półtorej, pół roku, a ty zapomnisz, co się wydarzyło. A jak sobie otworzysz swój pamiętniczek terapeutyczny, patrzysz, o to było tak, teraz wiem, jak to zrobić, mogę zamienić słowa, emocje, uczucia i to cię, słuchaj, buduje. Siła taka, wiesz, ten power do siebie, ta energia kobieca, ten seksapil, słuchaj, ta kreatywność, ta twoja twórcza energia kobieca, siła, ten magnes, bo pamiętaj, kobieta jest magnesem na wszystko i na wszystkich w koło. Bądź dzielna, silna i gotowa do działania. Pa, kochanie. Pa!